100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Zdzisław Szej... Ojejku, no widzisz? Chciałem ci dychę dodać. Po raz kolejny.
No widzisz?
I szampan, szampan, szampan.
No i zasunął, wiesz co?
Co zasunął? Daj tego szampan, tego. A! Poszedł! Nie! Już się zrobiło?
Nie wiem, plama jest.
Strzeliło samo. Nie, no nic nie jest tam, bo dziury nie ma. A ty co? A gdzie trzeci?
Też przyniosę.
Tu się wzięło. Siadaj. Torcik. Nie jest. Trzeba polać. Płytkę tę przyniosła.
No to są do szampana typowo.
No nie są to szampana, ty.
A do Tak.
Szampana to są kielichy. <laughs>
To szampan.
O, tam matka.
A diabeł się zbiera, wiesz.
O, matka tu kupiła jeden taki do szampana.
Kupiła jeden do szampana.
Do lodu.
No.
A nie to lodu, a nie do szampana.
O. Trzymajcie. Jeszcze możemy wygrać.
No.
O. To wstyd naskoczył, co? A. Żeby ci <laughs> nie było przykro.
Tak.
No to się nagrywa. Matka.
Najbardziej.
Dla ojca, ode mnie, od syna. Płyty. DVD. 10 sztuk. <laughs> Nie, to się nagrywa.
Czekaj, niech zrobi zdjęcie.
To film.
A nagrywa, aha. No to kroju torta. Niech się nagrywa.
To jest ważny, zwykły dzień. Niedługo będę miał swoje. Nawet nie wiem, czy dobry.
Na pewno dobre. Kefula to najlepsze wino.